Ważne jest, żeby zrozumieć, czym jest pięć G, co ono robi i co się mówi ludziom, że ono robi.
Important to understand five G, what it's doing and say it's doing.
W dokumencie Amerykańskiego Instytutu Inżynierów Elektryków i Elektroników na temat kształtowania się wiązki radiowej, że ta technologia gotowała ludziom gałki oczne jak jajka podczas drugiej wojny światowej.
Told on the I triple E form document that this technology cooked eyes like eggs in World War Two. And you all need to understand these are military weapons.
I wszyscy musicie zrozumieć, że jest to broń wojskowa.
These are assault frequencies.
Są to częstotliwości szturmowe.
If you garner nothing more than that, that's what you need to know.
Jeżeli nic więcej nie, nie wyniesiecie z tego, to jedno musicie wiedzieć, to są działania wojenne napromieniowania mikrofalowego.
It's microwave radiation.
Tym to jest.
Ladies and gentlemen, please join me in welcoming Press Club Federal Communications Commission Chairman.
Szanowni Państwo, witajmy w National Press Club. Przed nami przewodniczący Federalnej Komisji Łączności Tom Wheeler.
It's an honor uh, to be here um, at the National Press Club.
To dla mnie zaszczyt, że jestem tutaj w National Press Club.
The first generation wireless, one G, was voice.
Pierwsza generacja bezprzewodowa jeden G to był głos.
The second generation
Druga generacja dwa G umożliwiła rozmawianie i przesyłanie wiadomości tekstowych.
allowed both text. Third generation,
Trzecia generacja trzy G, trzy G, internet w ograniczony sposób.
internet, in a limited way. And today's technology, four G, completed that digital migration.
Dzisiejsza czwarta generacja dopełniła tę migrację cyfrową.
But if anyone tells you the whole what five G is,
Jeśli ktokolwiek mówi wam, że zna szczegóły tego, czym się stanie pięć G, uciekajcie w drugą stronę.
run the other.
This video is brought to you by the number five and the letter G.
To nagranie dostarczyły tobie cyferka pięć i literka G. I wkrótce wszystko inne też dostarczą.
And pretty soon, everything else will be.
Muszę powiedzieć ludziom, pięć G to zabójca. Jestem Mark Steele, dla tych, którzy mnie jeszcze nie znają. Jestem ekspertem w zakresie systemów wyświetlaczy przy-, przeziernych Head-Up Display. Jestem jednym z wiodących ekspertów na świecie. Nie wierzcie w ani jedno słowo w to, co powiem. Ani jedno. Chcę, żebyście sami zbadali temat na własną rękę. Zobaczcie to. To, co zobaczycie, jest absolutnie przerażające. Czy włączyłeś kamerę? Tak.
To rozmieszczenie pięć G to jest system broni. Muszę im powiedzieć o tym systemie broni, bo o systemach broni wiem więcej niż o czymkolwiek innym.
In, uh, in a place in the uh, North of England called Gateshead, a scientist here has been very publicly warned about the effects of streetlights, which he says Gates are emitting now.
W Wielkiej Brytanii, na północy Anglii, w miejscowości Gateshead, naukowiec, który nazywa się Mark Steele, ostrzegał ludzi publicznie, bardzo otwarcie i aktywnie o konsekwencjach ledowego oświetlenia na ulicach. Jak twierdzi, w Gateshead to oświetlenie w tej chwili emituje pięć G.
I'm just having a word with these
Proszę przesunąć się od samochodu. Rozmawiam tylko z pracownikami Rady Gateshead o wymianie tych nadajników na latarniach, które powodują szkody i są ata- atakiem na społeczność. To jest zagraża istnieniu gospodarki, środowiska naturalnego i ludzkości. Jeśli te nadajniki są wszędzie, to na pewno każdy jest narażony.
There's a lot of confusion about what five G is.
Istnieje dużo zamieszania wokół tego, czym naprawdę jest pięć G.
G stands for generation.
G oznacza generację, czyli pokolenie.
And it started off with the first uh, transmitter system back in the nineteen eighties.
Na początku był pierwszy system przekazu w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiątych.
In the eighties, yeah, you had one G, then you had two G. And as the generations moved on, we started to see more complex signal systems, cleverer pieces of, you know, antenna designs, et cetera, et cetera.
Potem jeden G i dwa G. W miarę jak następowały kolejne pokolenia, zaczęliśmy widzieć coraz bardziej złożone systemy przesyłów, sygnałów, bardziej zaawansowane układy anten.
So the whole thing became uh, more data, quicker data, quicker download, et cetera, et cetera.
Chodziło więcej o, o więcej danych, szybsze dane, szybsze pobieranie.
However, five G is completely different.
Jednak pięć G jest czymś całkowicie innym. W porządku, rozłóżmy to, powiedzmy ludziom, co naprawdę jest tutaj.
All right, let's get it real quick. Let's tell the people what this really is. This is the five G transmission device.
To jest urządzenie do przesyłu w technologii pięć G.
That's a bloody beast, that, isn't it?
To piekiel, piekielna bestia, prawda?
These are the uninsurable transmitters.
Niektórzy eksperci chcą zobaczyć więcej szczegółów dotyczących nadajnika.
Get a good look at that, guys. Because obviously I know there's quite a few experts who want to see uh, more detail about the transmitters and the chipsets.
Więcej układów scalonych.
Let's have a good look, boys.
Przyjrzyjcie się dobrze, chłopaki. To jest
This is the control management system, masquerade. There's an antenna there, see?
system zarządzający procesem kontroli.
What is this phased array antenna here?
Schowany. Tu jest antena.
What's that? This is for phased array, right?
Tu widzicie? To jest fazowa antena tablicowa.
As you can see, it's for the it's got some chip there.
Co to jest? To jest do fazowego układu.
One chip. Look at the chipsets on this. This is the dystopian world.
Jak widzicie, ten ma napęd, ma układ scalony.
What did this? What did Gateshead Council say?
Tu widać jeden chip.
I tell you what, I think we better send some of these educated fools back to school.
Spójrzcie, ten chipset.
Send them to prison.
To jest dystopijny świat. Co powiedziała Rada Miasta Gateshead?
This prison.
Powiem wam, co ja myślę. Lepiej odeślijmy tych wykształconych głupków z powrotem do szkoły, albo wyślijmy ich do więzienia, w zależności co łatwiej.
five G five G hot.
Myślę, że więzienie będzie lepsze.
We must consider the whole part played by electricity in nature.
Trzeba wziąć pod uwagę całą rolę, jaką elektryczność odgrywa w naturze.
Human beings cannot go on developing in the same way in an atmosphere permeated on all sides by electric currents and It has an influence on the whole development of man.
Ludzie nie mogą rozwijać się tak samo w atmosferze przesiąkniętej prądami elektrycznymi i promieniowaniem ze wszystkich stron.
This life of men in the midst of electricity, notably radioelectricity, will presently affect them in such a way that they will no longer be able to understand the news which they receive so rapidly.
To ma wpływ na rozwój ludzi. Takie życie ludzi pośród elektryczności, szczególnie promieniowania elektrycznego, będzie miało na nich taki wpływ, że nie będą w stanie już rozumieć informacji, które tak szybko otrzymują.
The effect is to damp down their intelligence. Such effects are already seen today.
Efektem jest obniżenie inteligencji.
Even today, you can notice how people understand the things that come to them with far greater difficulty than they did a few decades ago.
Już teraz widać takie efekty. Nawet obecnie można zauważyć, jak rzeczy, które docierają do ludzi, oni rozumieją ze znacznie większą trudnością niż kilkadziesiąt lat temu.
Rudolf Steiner, nineteen twenty-four.
Rudolf Steiner, tysiąc dziewięćset dwudziesty czwarty rok.
Rudolf Steiner noted that in nineteen twenty-four. Since then, our atmosphere has become far more permeated with electric waves of widely diverse types.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku Rudolf Steiner to zauważył. Od tego czasu nasza atmosfera stała się znacznie bardziej przepełniona falami elektrycznymi bardzo różno, różnego rodzaju.
There's no doubt now that electric waves, electromagnetic forces cause direct biological effects.
Nie ma wątpliwości obecnie, że fale elektryczne, siły elektromagnetyczne powodują bezpośrednie skutki biologiczne.
There's thousands of peer-reviewed papers on this subject. There's no doubt about it.
Istnieją tysiące rezerwowanych, recenzowanych publikacji naukowych na ten temat.
But what are these effects? How are they affecting us? What can we do about it?
Nie pozostawiają wątpliwości.
We're now at a stage where we're putting in what's called five G, which is a special type of broadcast for high density information transfer.
Jakie są te efekty? Co możemy z tym zrobić? Teraz jesteśmy na etapie, kiedy instalujemy tak zwane pięć G. Jest to szczególny rodzaj przesyłu informacji o bardzo dużej gęstości i okazuje się, że są to te same pasma częstotliwości używane w systemach broni do rozpraszania tłumu.
And it turns out that this is the same frequency bands that are used in crowd dispersal weapons.
five G, first and foremost, is densification.
pięć G przede wszystkim to zagęszczenie, więc jest to znacznie więcej nadajników, są bliżej ludzi.
So it's significantly more transmitters in close proximity to uh, a human, and it is also a sophisticated, illegal, unlawful transmitter.
Jest to również zaawansowany, nielegalny, bezprawny nadajnik.
What I mean by that is it is a, a high gain dielectric antenna, and what that allows five G transmitters to do is to three D map its environment in your home.
Co mam na myśli? Jest to precyzyjnie dostrojona antena soczewkowa z materiału dielektrycznego. Dzięki niej nadajniki pięć G są w stanie stworzyć trójwymiarową mapę otoczenia, w którym są, w Twoim domu.
The eight sixty-eight megahertz frequency is specific for battlefield interrogation systems for sub-gigahertz.
Częstotliwość osiemset sześćdziesiąt osiem megaherców jest specyficzna dla systemów przesłuchiwania na polu walki poniżej poziomów gigahertz, co pozwala na łatwe przenikanie sygnału przez ściany betonowe i jest w stanie w zasadzie zbierać dane.
It allows the signal to travel through concrete brickwork with ease, and it can actually uh, data gather. It is a target acquiring system.
To jest system namierzania i śledzenia celu.
Phased array is basically radar for battlefield.
Fazowana antena tablicowa jest w zasadzie radarem na polu walki.
It is extremely good at identifying targets and being able to lock onto targets.
Jest ekstremalnie dobra w identyfikowaniu celu i śledzeniu go. Oprócz tego może namierzyć dokładnie ciebie jako cel.
And not only that, it can specifically target you as an individual. So any judge sitting on a, an interesting case, let's say, any lawyer, any barrister, anybody doing any work that is potentially controversial, your life could be at threat.
Więc każdy sędzia orzekający w interesującej sprawie, powiedzmy, każdy prawnik, ktokolwiek, kto pracuje nad czymkolwiek kon- potencjalnie kontrowersyjnym, jego życie może być zagrożone.
So the antenna design that we currently have down south of these L E D street lights, masquerading as a control monitoring system, is basically battlefield interrogation equipment.
Więc projekt anteny jest obecnie w połowie na tych latarniach ulicznych LEDowych, które są przykrywką dla systemu zarządzania kontrolą. One są w zasadzie systemem do przesłuchiwania na polu walki.
The first phased array unit was actually Called Mammoth, used by the Germans during the Second World War to identify aircraft.
Pierwsza jednostka fazowana antena z fazowaną anteną tablicową nazywała się Mamut i była używana przez Niemców w trakcie drugiej wojny światowej do identyfikacji samolotów.
Obviously, things have moved on significantly since then.
Oczywiście technologia od tego czasu rozwinęła się znacznie.
Well, I, I joined the Royal Navy uh, in nineteen sixty, and I specialized in microwave warfare, uh, radar, obviously, which uses microwave, but they don't just teach you radar, they teach you all about microwaves and other uses.
Wstąpiłem do marynarki wojennej Jej Królewskiej Mości w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Specjalizowałem się w broni mikrofalowej, radarach, które oczywiście wykorzystują mikrofale. Tam uczą nas nie tylko o radarach, uczą nas wszystkiego na temat mikrofal i innych zastosowań.
So I understood about microwave warfare and how it can damage people, how it can harm people.
Więc rozumiałem wiedzę na temat wojny mikrofalowej i to, jak one mogą uszkadzać ludzi i robić im krzywdę.
Microwaves then were used as weapons, as they are today.
Wówczas mikrofale były wykorzystywane jako broń tak samo, jak są wykorzystywane obecnie.
It is a, a perfect stealth weapon.
Jest to doskonale ukryta broń.
And when governments don't like a group of people, for instance, the, the ladies who protest at Greenham Common in England about the American missile base, they were microwave.
Kiedy rząd nie lubi jakiejś grupy osób, na przykład pań, które protestowały w Greenham Common w Anglii przeciwko amerykańskiej bazie wyrzutni, założyły obóz, one były napromieniowane mikrofalami.
We microwave Catholics in Northern Ireland when they protested.
Napromieniowaliśmy katolików w Irlandii Północnej, żeby się pochorowali.
It, it goes on all over the world.
Tak dzieje się na całym świecie.
And it, it's a weapon that you don't know you're being targeted because the dose is very, very low, which is actually more dangerous than a high dose.
Jest to broń taka, że ktoś nie wie, że jest nią atakowany, ponieważ dawki są bardzo, bardzo niskie, co w rzeczywistości jest bardziej niebezpieczne niż wysokie dawki.
It's very, very low, and it may take a year or two, but you can, you can cause neurological damage and cancers with low-level microwaves.
W ciągu roku albo dwóch można wywołać uszkodzenia neurologo- neurologiczne, nowotwory właśnie mikrofalami o niskiej częstotliwości.
And you can make all your opponents sick.
Możesz wywołać chorobę, chorobę u wszystkich swoich przeciwników.
It, it's a perfect weapon for a government.
Dla rządów to jest doskonała broń. Nasze impulsy są przekierowywane. Żyjemy w sztucznie wywołanym stanie świadomości, który przypomina sen. Ich pomysł na rządzenie polega na unicestwieniu świadomości. Zostaliśmy wtłamszeni w trans. Oni sprawili, że staliśmy się obojętni na samych siebie i na innych. Koncentrujemy się tylko na naszej własnej rozgrywce. Proszę zrozumcie, oni są bezpieczni tak długo, jak nie zostaną odkryci. Utrzymać nas w uśpieniu samolubnych, znieczulonych.
Almost immediately, neighbours went home and told told me how children bleeding from the nose.
Prawie od razu przychodzili do mnie sąsiedzi i opowiadali, że dzieciom leci krew z nosa.
I had images posted on Facebook.
Przysłali mi zdjęcia na Facebooku. Jedna sąsiadka przyszła do mnie i wspomniała, że odkąd zainstalowano latarnie LEDowe, krwawiła z nosa każdego wieczoru.
And one neighbour in particular came to my door and mentioned the fact that since the L E D street lighting had been installed, she was bleeding from her nose every single I thought it was unbelievable.
Wydało mi się to nieprawdopodobne, ale porozmawiałem z inną sąsiadką, która mieszka niedaleko pierwszej kobiety, która wspomniała o tym, i ona również potwierdziła, że odkąd zainstalowano oświetlenie uliczne LEDowe, ona zaczęła mieć krwawienia z nosa, czego wcześniej nigdy nie doświadczała.
However, I spoke to another neighbour who lived not far from the first neighbour who mentioned this, and she also confirmed that since the L E D street lighting had been installed, she also had started to develop nosebleeds, and never had nosebleeds before in her life.
Zacząłem więc wtedy
That then put me on a journey to investigate
moje badania.
Pomierzyłem promieniowanie mikrofalowe z nadajników LEDowych na latarniach ulicznych.
Measured microwave radiation levels from the transmitters on top of the L E D streetlights.
Podstawa osiemset sześćdziesiąt osiem megaherca.
Basic eight sixty-eight megahertz is significantly higher current Council of Europe eighteen fifteen resolution is a maximum millivolts, over three thousand millivolts.
To było znacznie wyżej niż wynik obowiązujący dopuszczalny wartości zgodnie z rezolucją osiemnaście piętnaście Rady Europy, czyli najwyżej sześćset miliwoltów.
Five times, five to six times higher than the, than the guidelines.
Wyniki pomiarów wynosiły nawet trzy tysiące miliwoltów, pięć od sześć, pięć do sześciu razy więcej niż mówią wytyczne.
Significantly higher than, than the current Council of Europe eighteen fifteen resolution, which states that two hundred millivolts should be the maximum.
Znacznie wyżej niż obowiązujące wartości.
The BioInitiative report states that it should be significantly less than that.
Rada Europy mówi, że może być to dwieście miliwoltów.
So we've got the Council of Europe standard the International Criminal Courts are stating that, you know, the learned judges two hundred millivolts, and I'm measuring in bedrooms in Gateshead, minimum, minimum six hundred, and up to four thousand.
Ra- raport BioInitiative stwierdza, że maksymalna wa- wartość powinna być znacznie niższa. Mamy więc Radę Europy, międzynarodowe sądy karne. Twierdzą, sędziowie twierdzą, że dwieście miliwoltów, a ja uzyskuję pomiary w sypialni w Gateshead od sześciuset miliwoltów do czterech tysięcy.
Does this mean that in twenty twenty, twenty twenty-one, when five G is destined to roll out globally, that you're gonna get those kind of readings everywhere all the time?
Czy to znaczy, że w roku dwa tysiące dwudziestym, dwudziestym pierwszym, kiedy pięć G ma być wdrożone na całym świecie, takie wyniki pomiarów będziemy wiedzieć wszędzie na całym świecie?
Everywhere, all the time. Worse than that?
Tak przez cały czas i jeszcze gorzej.
Worse than that.
Tak, pięć G połączy internet wszystkiego.
five G
Jeżeli coś można połączyć, to tak się stanie.
can be connected, it will be connected.
Setki miliardów mikroprocesorów połączone w produktach od opakowań na tabletki, skończywszy na zraszacze do, y, zraszaczach do trawy.
Of microchips connected in products from pill bottles require massive
Wszystko wymaga bardzo gęstego rozmieszczenia małych nadajników komórkowych. Nie będziemy czekać na standardy.
five G.
Żeby to zadziałało, system pięć G będzie miał bardzo intensywną infrastrukturę. Musimy odrzucić pomysł, że przyszłość pięć G będzie przeznaczeniem tylko obszarów miejskich.
We must reject the five G future sole property of urban
Rewolucja pięć G będzie dotyczyła każdego zakątka i to jest cholernie ważne.
will all damn important.
Wzajemnie połączony świat przyszłości będzie rezultatem decyzji, które musimy podjąć dzisiaj.
The interconnected world of the future will be the result of decisions we must make today.
Głównym zagadnieniem na dzisiaj jest ustawa sześćset trzydzieści siedem i ustawa osiemset dziewięćdziesiąt cztery, pierwsza złożona przez senatora Hugh.
The main issue before us today is Senate Bill six thirty-seven and Senate Bill eight ninety-four, uh, the former by Senator Yoon, the latter by Senator